Super, super! Super sobota w Kauflandzie! W tę sobotę karkówka wieprzowa bez kości w opakowaniu tylko jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z Kaufland Card. A winogrona jasne bezpestkowe opakowanie pięćset gramów jedynie cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Dziś zamknięte. Czekam na ważnego klienta. Przecież mu nie powiem, że mnie głowa boli. Wezmę A P A P. Dla mnie najszybszy. I ból mam z głowy. A ja wracam do tego, co naprawdę ważne. Cześć, tato. Dobrze, że jesteś. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Dobry wieczór, to jest prognoza pogody i dzisiaj, jak wiecie, mieliśmy ostatnio zmianę czasu z letni na zimowy, czyli że śpimy dłużej, a dzisiaj w Rzeszowie jest słonecznie, ale będzie już zimno. Prawdopodobnie jeszcze jutro ma być tak samo albo pochmurno, a jeszcze pierwszego listopada, jak zauważyliście, jest Wszystkich Świętych i niektóre programy będą pokazywane w różnych godzinach, a dalej w pogodzie. Na wieczór będzie już ciemno do szesnastej dziesięć. I to było po pogodzie, zapraszamy teraz na poranny program.